Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie bliźnięta w horoskopie tygodniowym od dwudziestego siódmego listopada do trzeciego grudnia. Będzie to horoskop szybki, jednorozkładowy, obejmujący wszystkie sfery życia, zarówno uczuciową, jak i zawodowo-finansową, a także energetycznie zdrowotną. Zatem zapraszam do wysłuchania. Bliźnięta, horoskop tygodniowy, dwudziestego siódmego listopada do trzeciego grudnia. Jakieś rady, wskazówki dla bliźniąt, bliźnięta, bliźnięta. Ale się będzie działo, kochane bliźnięta. Karta wyjściowa, jak jest teraz, jak będzie za chwilę karta cesarza. Partner docelowy, ukochany, wybranek serca, mąż, dzie-, mąż, mąż, ojciec dzieci. Taka osoba staje w waszym życiu. Taka osoba będzie w waszym życiu. Może to być oczywiście cesarzowa, tak? Ale w każdym razie osoba docelowa pojawia się albo uaktywnia swoje działania w waszym kierunku. No cudownie. Co może poprzeszkadzać? Szóstka buław i trójka kielichów. Jakiś słomiany zapał może wam poprzeszkadzać i nie traktowanie poważnie czy swoich uczuć, czy uczuć drugiej strony. Także trzeba nad tym popracować. Karta Rada, karta Słońca, no najpiękniejsza karta w tarocie. Spełnione marzenia, zrealizowane plany, świetne wydarzenia, super wiadomości, to wszystko będzie przy was, tylko wierzcie w siebie i swój potencjał. To, co nieuniknione i wynik, król mieczy, as denarów. Nieuniknione jest to, że staje na waszej drodze jeszcze jeden mężczyzna, taki intelektualista, mądry, ogarnięty, kierujący się rozsądkiem, logiką, analizą, twardymi danymi i może mieć bardzo pozytywny wpływ na wasze życie, ale to wy również możecie być intelektualistami, intelektualistkami. Kierujcie się rozsądkiem, a to będzie bardzo, bardzo pomocne. No i wynik as denarów, szans do wykorzystania, inwestowanie czasu, energii, siebie w jakąś relację, czy w jakąś pracę, w jakiś aspekt. Będziecie dużo dawały od siebie, ale dużo do was powróci, dobro powróci zwielokrotnione. To też może być zyskiwanie na płaszczyźnie zawodowo-finansowej, jakieś fajne inwestycje. Super! Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Trzymam kciuki, życzę fantastycznego tygodnia. Pa, pa, do usłyszenia, do zobaczenia.